Ła.
Siedź, siedź, Kamilka, siedź. Siedź, nie wstawaj. Poczekamy, aż tata się nak- aż nakręcimy tatusia.
Tata, uważaj na kołki.
Ale prysznic, nie?
No.
Czekaj, bo ja straciłam tatę z oczu.
Jakie fale.
Uuu. Daleko popłynął w pióropuszu wody.
No.
No, szybko. Nie trzęś.
Tak. A jakie fale zrobił?
No, bo to taka silna łódka. Silny silnik, o.
<laughs> Co się stało?
Wyłączył tata silnik i stoi.
A po co?
A tak o. Ale fale pluszczą, słyszysz?
No?
Od fali tej, od łódki.
Tak.
Od pontonu znaczy.
O, ale ważka, ale ważka. Jakie skrzydło, po, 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 popatrz.
Mhm. Dobrze, dobrze, świetnie.
Ale ładna.
Pięknie.
Złapać ci ją?
O.
Ła.
Ale ładna.
A na pan.
Tata wpłynął tam, gdzie płytko, widzisz?
Uuu, ale ładna. Ona jest.
I musi się zaraz odpychać.
<laughs> O tam właśnie.
Popatrz, jaka pajączyna.
Jaka pajączyna?
Tutaj. A tutaj jest pajączyna.
Nie widzę.
Tu. Tutaj jest pajączyna.
Widzisz to?
Ale może bliżej tak posuniesz, tak żeby go było bliżej widać.
Tutaj jest. Tutaj jest pajączyna.
Aha. Wpłynął na takie płytkie miejsce i musiał się odepchnąć.
Straszna pajączyna.
A ręka się za bardzo trzęsie, tak się nie da.
Ej, tutaj jest pajączyna.
Dobrze.
Taka tutaj. O tutaj na rzeku.
Chyba się nie boisz, co?
Ła, ła, ła.
Gdzie ten tata?
O tam jest pajączyna. Tam.
Ej! Nie pozwoliłam się podnieść.
Mm.
O, o, Malosa.
U. U. U.
Płynie.
Uch, jak szalony.
O, ale super płynie.
Dobra, popatrzymy, jak przypłynie do nas tak szybko. Ale huku. Głośno. Uuu. Tato, nie szalej. Za płytko. Chyba.
Znów chyba. Skręca.
Skręcę.
Nie mów tak, kołobyta. Ty jesteś kołobyta.
Nie.
Ty. Ty jesteś kołobyta.
Uch, aż zaraz się przewróci.
O! Jak zrobi fikołajka, to będzie jeszcze straszniej.
A Biedronka. Bied...
Nie szalej!
Biedronka.